Cześć, tu Czarownica. Dzisiaj robię na bazie takiej domkowej album harmonijkowy. No i jedną z takich kart z całej bazy obcięłam sobie do wymiaru, jaki mi odpowiadał, i obcięłam też tutaj ten brzeg, który normalnie służy do bindowania. A teraz odrysowuję sobie kształt na papierze. Tutaj mam piękne deseczki, drewienko i po prostu będę sobie przyklejać ten kształt do mojej bazy. Będę szczępić brzegi po to, żeby były takie lekko postarzałe i w ten sposób dekoruję moją pierwszą, najważniejszą rzecz, czyli bazę, na której będę budować moją kompozycję składającą się z albumu harmonijkowego. Jak zwykle upewnijcie się, że tutaj brzegi tego papieru dekoracyjnego, skrapowego będą dobrze przyklejone, po to, żeby nie odchodziły nam od bazy. Ja tutaj dodatkowo jeszcze ranty sobie przeciągnęłam distressem Vintage Photo jak zwykle, tak żeby dodać trochę takiego właśnie postarzonego efektu. Ponieważ nie mogę znaleźć narzędzia do distresowania i postarzania brzegów, dlatego użyłam zwykłego skalpela, którym tutaj objeżdżam wszystkie moje brzegi. Harmonijkę robię sobie z papieru kraftowego A cztery. Najpierw sobie wszystko zeskoruję, a później obetnę na małej gilotynie. Ja, jak widzicie, skoruję co trzy cale i na koniec zostanie mi taki kawałeczek, który ja sobie wkleję pod kieszonkę. Także dorobię sobie dodatkowy element, który zasłoni mi ten kawałeczek, który jest ciut za krótki.
Żeby album mi się zamykał i nie odstawał, no to potrzebuję zrobić taką opaskę, która będzie go przytrzymywać i ona będzie się zapinała do siebie na magnes. Tutaj upewniam się, że moja opaska jest na tyle gruba, w sensie na tyle gruba, na tyle wysoka, że pomieści mój album oraz zdjęcia, które znajdą się w środku, więc żeby miała trochę luzu, dodaję dodatkowe skory.
Kolejny etap to już zamontowanie magnesu. Ja jak zwykle montuję go na taśmę. W ten sposób jest mi to dużo łatwiej zrobić. To znaczy montuję na taśmę. Przyklejam z jednej strony magnes właśnie na taśmę, żeby on się tutaj mi nie poruszył. Taśmę trzeba bardzo dobrze tutaj dokleić. No i najlepiej, żeby na to jeszcze oczywiście jakiś, ym, nakleić sobie papier, który to przytrzyma. Z drugiej strony wrzucam sobie magnes i też od razu przytrzymuję go taśmą, tak żeby się nie poruszył. Magnesy same się do siebie sklejają, więc na pewno nie przykleimy ich odwrotnie. No i pozostaje najfajniejsza chyba dla nas skraperek część, najbardziej, e, taka dająca radość, czyli dekorowanie. Więc hulaj dusza, piekła nie ma. To, co lubicie najbardziej, może pojawić się na waszej pracy. Ja tutaj do tej dużej kwintesencji, słuchajcie, znalazłam fantastyczne, malutkie rękawiczki, które będą mi tutaj zwisać spod niej jako rozciągnięcie kompozycji. E, mam też jelonka, jak już widzieliście wcześniej, on też się tutaj u mnie znajdzie, ale zanim, e, będę budować, e, kompozycję na tym moim zapięciu, postanowiłam wkleić sobie jeszcze na szybko kieszonkę, tak żeby później to zapięcie nie przeszkadzało mi w bawieniu się w środku w albumie. Łatwiej jest to po prostu zrobić teraz.
Trochę domalowanych przeszyć i praca jest tak naprawdę już skończona. Ja sobie jeszcze tutaj w tą kieszonkę na pewno włożę taga, miejsce na kilka zdjęć. Mam nadzieję, że podobała Wam się dzisiejsza praca. Zobaczcie, u mnie się jeszcze pojawił napis tutaj z przodu. Miejsce na zdjęcia, kieszonka. Z drugiej strony również miejsce na zdjęcie. Mam nadzieję, że pomysł Wam się podoba i że też spróbujecie taki wykonać.